Jeśli chcesz mieć mózg w lepszej kondycji, zachęcam do zrobienia sobie eksperymentalnie 30 dni bez alkoholu. Na stronie ciekawiej.com znajdziesz książkę opartą o neurobiologię i psychologię. Z tą książką ten eksperyment będzie lekką i bardzo ciekawą przygodą, a Ty wyjdziesz z niego z umysłem ostrym jak brzytwa. Dużo tu mówię o tym, że alkohol truje każdy mózg i tak samo uzależnia każdy mózg, niezależnie od tego, czy pijesz mniej czy bardziej umiarkowanie. Ale myślę, że warto powiedzieć też o tym, że im starszą osobą jesteś, tym bardziej twój mózg narażony jest na toksyczne działanie alkoholu. Alkohol powoduje, że kurczy ci się mózg, zabijają się twoje neurony, niszczy ci się istota szara, niszczy ci się istota biała, zaburza ci się kurczy, na przykład hipokamp, który odpowiedzialny jest między innymi za pamięć czy koncentrację. Ale po 40 roku życia te zmiany są dużo bardziej dramatyczne. Dlatego jeśli kochasz swój mózg, jeśli lubisz myśleć klarownie, zachęcam do małego eksperymentu 30 dni bez alkoholu. Zaglądaj tu, dostarczę Ci treści, z którymi ta zmiana będzie dużo prostsza, niż Ci się wydaje.